Jako rektor z satysfakcją obserwuję wieloletnie działania Wydziału Inżynierii Lądowej i Gospodarki Zasobami w tematyce badania i eksploatacji zasobów kosmicznych. Technologie kosmiczne to kierunki, które silnie rozwijamy w AGH. Wydział Inżynierii Lądowej i Gospodarki Zasobami jest tu bardzo aktywny i wiem, że nadal pracuje nad kolejnymi stanowiskami badawczymi, między innymi Laboratorium do Badań Mikrograwitacji. W ogóle tematyka kosmosu w tej chwili hit na naszej uczelni. To ważne kierunki działania utworzonego przez AGH z partnerami, innymi uczelniami w Europie, Europejskiego Uniwersytetu Kosmicznego, w skrócie Uniwersech, w którym wydział od początku bierze bardzo aktywny udział. Każdy rozwój zawsze bazuje na mocnych fundamentach, które są prologiem do następnych wspaniałych odkryć. Uniwersytet przyszłości, jaki buduje AGH, to przesuwanie granic, to odkrywanie nieznanego, także w kosmosie. AGH potrafi wdrażać innowacje i kształcić ekspertów dzięki połączeniu wartości, jakimi się kierujemy, oraz wiedzy i zapleczu badawczemu, jakie posiadamy, tak jak te laboratoria. Tego typu projekty jak Linear Bearing Testbed są codziennością u nas na uczelni i na wydziale i dlatego należy je pokazywać i promować. Panie dziekanie, na czym polega ten projekt?
Loop, czyli pętla. Landing on Phobos once. Musimy wylądować na Księżycu Marsa Phobosie od razu, za pierwszym razem. Dlaczego? Ponieważ przyciąganie fobosowe jest ponad 1000 razy mniejsze niż ziemskie. Dlatego mamy tylko jedną, jedyną szansę. Wy także macie jedną szansę, dużą szansę, żeby odwiedzić i zobaczyć, co jeszcze się dzieje na Wydziale Inżynierii Lądowej i Gospodarki Zasobami, bo tu się zawsze coś dzieje.